Idziemy właśnie do przedszkola.
Gdzie jest mama?
Tu jest jedna dziewczyna, tu jest druga dziewczyna. Jedna dziewczyna biegnie z babcią, a druga jedzie w wózku, o dziwo. Strasznie wieje. Nie wiem, czy to słyszycie.
We wish you a Merry Christmas. We wish.
Byłyśmy z mamą w Tesco, ale nic sensownego nie było. Szukałyśmy, patrzyłyśmy na dział ubraniowy i na zabawki. I wszystko było takie dziwne i bez sensu. Prawda? Nie mogę mówić, bo wieje. <laughs> Wypisuję właśnie kartki z życzeniami. Także już mnie ręka boli, ale nadal wypisuję, bo muszę wypisać wszystkie, żeby wszystkie naraz poszły. Także mam nadzieję, że w tym roku nie będzie problemów z kartkami takich jak były w zeszłym roku. Idziemy z mamą właśnie odebrać dziewczyny z przedszkola. Także szaleństwo, czas zacząć. Prawda?
Prawda? Ja, pokaż, jaki mamy piękny zachód słońca.
Śpiewaj, Lilka. Śpiewaj, śpiewaj. Tak ładnie śpiewałaś przed chwilą.
Jest wór na śmieci.
Młodsze z dzieci właśnie mi usnęło. Także no nie chce mi się dobudzić dziecko. Mysiu. Hej, żabo kochana. Śpi, usnęła i śpi. Takie głupotki?
Takie głupotki? Takie głupotki. No co, ale tutaj się nie da nic nacisnąć. Tu się nie da nic nacisnąć. Upiekłyśmy domowy chlebek. Także będzie na wieczór do jedzenia. No, a na razie zajadam taki zwykły chleb.
Ojej, Lilko, poczekaj, chodź. Możesz mi
Lencia rozdziela właśnie karty.
Tulą. Cyfra tu?
Tam taką cyfrę.
Santa give it kuchenki.
I co jeszcze?
Poczekaj. A daj nam jakąś małą miseczkę. Tu będziemy wkładać, patrz.
No, jest.
No zaraz zrobimy, patrz. I takie małe, a takie łupinki na bok.
Okay.
No, patrz.
No i co, Lileczko? Masz orzecha? Wow, naprawdę?
Wiesz, ale to tu z tych musisz, Lenciu, powybierać. Mysiu kochana. No to dobra, to rób.
Look, there's something over there.
O, tak, świetnie.
Wyciągnęłaś?
Look.
Dużo orzechów, Lena?
Look, I find it.
Co znalazłaś?
To. Something.
Lilka, usiądź. Lili, siadaj.
Lili gotuje zupę. Lili, Lili, gotujesz zupę?
Pokaż, jak gotujesz.
Pokaż, jak gotujesz zupę. Wow, ale gotuje zupę Lilka.
Lileczko, a usiądź. Usiądź, usiądź, usiądź.
No,
No, wrzuć do miseczki.
Pokaż, co tam masz.
Misio.
Chodź, Lileczko.
Misio?
Happy birthday.
No to szybko, siusiu, biegniemy.
Happy birthday.
Szybko, siusiu, biegniemy.
Happy birthday to you, Lena. Happy birthday to you, Lena. Happy birthday to you, Lena. Bo.
I co tam w tym przedszkolu się bawiła? Tak?
O, super! Dawaj nogę! Dawaj nogę!
No, mommy, mommy.
A mami zakłada, no proszę mami.
Yay!
O.
Good. Good.
Twoja bluzka to jest?
Good.
Ojoj.
So that.
Przymierzyć?
Good.
No to daj.
Po prostu kachna, a ojciec była grubachna, wielgachna.
No, ale potem na amen jeszcze pójdziemy.
Nawet gdy własne imię wymawia, gdy się na przykład komuś przedstawia i często się myli Tomasz Trąbalski i mówi: jestem Tobiasz Bimbalski, żonę ma taką, jakby sześć, no czekaj Lilka, jakby sześć żon miał. Imię jej Bania, ale zapomniał, a tu myszka jest.
Mimi, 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 Mimi. That's mommy.
No i ta żona kiedyś powiada: idź do doktora, niechaj cię zbada, niech cię wyleczy na stare lata.
Mommy.
Więc zaraz poszedł do adwokata, potem do szewca i do rejenta i wszędzie mówi, że nie pamięta. Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem, może kto z panów wie, czego chciałem.
No, mommy, mommy. No, mommy.